No i na koniec mam takie standardowe pytanie. Razem z tobą i innymi zwolennikami przez ponad piętnaście lat walczyliśmy z korupcją, braliśmy udział w wydarzeniach społecznych i działalności politycznej. My nie tylko słowami, ale również czynami doskonale rozumiemy, co oznacza pojęcie wewnętrzni wrogowie. I zrozumieliśmy, że wszystkie te sądy, wszystkie te prokuratury, wszystkie te organy, które powinny nadzorować przestrzeganie prawa, przestrzegać prawa i zapewniać sprawiedliwość, tak naprawdę nie działają. I my, jeśli szczerze mówiąc, w większości przypadków przegrywaliśmy. Przegraliśmy w systemie, przegraliśmy w tej walce. Obecnie znajdujesz się w innym stanie, co wiąże się z pojawieniem się wrogów na zewnątrz twojego otoczenia. Jak to jest, gdy możesz karać wrogów bez sądów, prokuratorów i innych nieefektywnych organów, a po prostu wymierzać sprawiedliwość według własnego uznania, dostosowując ją do aktualnych potrzeb i wymagań, niezależnie od biurokracji i formalności, bez żadnych ograniczeń czy opóźnień? Widzisz przeciwnika, to go eliminujesz. I równocześnie są, jak powiedział Petlura, ukraińskie pasożyty, które są bardziej przerażające niż wszy moskiewskie, które są znane ze swojej nieprzyjemności i uporczywości. To jest miejsce, gdzie panują gnidy ukraińskie. Będziemy mówić bezpośrednio, bez owijania w bawełnę. Jak czujesz się w porównaniu do walki, którą prowadziliśmy, a także w porównaniu do walki, którą teraz prowadzisz? Czy jesteś w jakiś sposób łatwiejszy, czy to jakoś patrz tutaj?
Fajne pytanie, ale chciałbym powiedzieć, że zarówno wrogowie zewnętrzni, jak i wewnętrzni nie zniknęli. Chcę ci powiedzieć, że wróg nie stoi i nie czeka, gdzie go zabijesz. On próbuje cię zabić wcześniej, zadając ci maksymalne szkody. To pierwszy znak wroga, zarówno wewnętrznego, jak i zewnętrznego. Wewnętrzny wróg dąży do pogorszenia warunków życia Ukraińców. On tak samo jak zewnętrzny wróg próbuje nas zdemoralizować, zniechęcić, sprawić, żebyśmy nie wierzyli w nasze zwycięstwo i lepszą przyszłość. I wewnętrzni, i zewnętrzni wrogowie ignorują konstytucję Ukrainy. No, świadomie. Zewnętrzni wrogowie chcą wszystko zniszczyć, fizycznie niszczyć, ale i wewnętrzni wrogowie również, wyczerpując ziemię, prywatyzując przedsiębiorstwa, wycinając je na metal i niszcząc, również niszczą. Czyli otrzymujemy taki sam rezultat. Kiedy zewnętrzny przeciwnik chce nas wyśmiewać, że obserwujecie, jak biednie żyją Ukraińcy, wewnętrzny przeciwnik robi to samo, ale w ciszy. A jak zewnętrzny wróg chce, aby jak najwięcej Ukraińców pozostało na Ukrainie i wyjechało na zarobek lub w statusie uchodźcy, tak samo robi wewnętrzny wróg.
Chcę powiedzieć, że skutecznym oporem jest nie indywidualny opór, ale zbiorowy. Niezależnie od tego, czy wierzysz, czy nie, wojna jest widoczna jako kolektywny opór, kolektywna gra w łapach. I od ciebie osobiście naprawdę nic nie zależy. I kiedy zrozumiesz, że każdy dzień może być twój ostatni, zmienia się twoje spojrzenie na świat. To uczucie, że musisz codziennie maksymalnie wykorzystać czas, wpływa na twoją świadomość i powoduje pewne zmiany w twoim myśleniu, podejściu do życia, sposobie działania i podejmowaniu decyzji. Wiecie, armia nauczyła mnie, że jeśli masz świetnego dowódcę, no mi poszczęściło, nie widziałem tam złych chłopaków w kierownictwie, on ci mówi, ty wykonujesz jego polecenia. Czyli wykonujesz, myślisz, ale wykonujesz. Mam takie szczęście, że do tej pory nie otrzymałem żadnego bezsensownego rozkazu od nikogo innego człowieka. Chcę powiedzieć, że nas było mało, naprawdę mało. Jeśli Ukraińcy uczą się stawiać kolektywny opór zarówno wewnętrznym, jak i zewnętrznym wrogom, nie pozwalając na żadne próby pogorszenia sytuacji w kraju, zarówno z zewnątrz, jak i od wewnątrz, sytuacja musi się zmieniać. Nie powinniśmy zwalniać urzędnika, który aktualnie tam się znajduje. Musimy ich rozstrzeliwać, zgodnie z prawem wojennym, a także z przepisami międzynarodowymi. Osoby, które celowo osłabiają suwerenność państwową, są nieodpowiedzialne i niebezpieczne. Ktoś ekonomicznie grabi, ktoś ekonomicznie grabi, ktoś ekonomicznie grabi, ktoś fizycznie zabija, cel jest ten sam. I chciałbym, aby Ukraińcy skupili się na tym i zrozumieli, że życie nie będzie takie, jakie jest. Wewnętrzni wrogowie dokładają wszelkich starań, aby ten sezon grzewczy był jak najtrudniejszy dla nich. Aby większość Ukraińców przetrwała, żyjąc skromnie i licząc grosze, aby byli oburzeni ograniczeniami wyjazdu na zarobki za granicę, ograniczeniami przemieszczania się wewnętrznego, skoncentrowali się na uciskach proponowanych przez wewnętrznego wroga, który celowo utrudnia im życie, a następnie otworzy drzwi i powie: biegnijcie, biegnijcie, aby zachować nadzieję na przetrwanie i pokonać trudności. Zmieniliśmy zdanie, macie pół roku, kto wyjedzie, ten wyjdzie, a kto zostanie, ten zostanie. Inne słowo, teren jest uwalniany. Inni i zewnętrzni wrogowie pracują nad tym, aby Ukraina pozostała bez Ukraińców, aby Ukraińcy stali się słabsi i niezdolni do obrony siebie i swoich interesów gospodarczych, energetycznych oraz geopolitycznych.
Jak udało ci się dostać naprzód w pierwszej fali pomimo braku doświadczenia bojowego i nieposiadania stopnia oficerskiego? Co było kluczowe w twoim przypadku?
Trafiłem tam, ponieważ byłem niewygodny, nie jestem oligarchą ani dzieckiem wysoko postawionego urzędnika czy miliarderem, dlatego tam się znalazłem. Czy możemy nazwać ich sprzecznymi z prawem na zamówienie wysokich urzędników, którzy są wspierani przez niektórych pracowników Służby Bezpieczeństwa Ukrainy w obwodzie dniepropetrowskim?
Ja nadal rejestruję fakty, dowody, nie chciałbym po prostu wymieniać nazwisk, nie mając dowodów. Więc mam informacje, które są obecnie sprawdzane. Dzięki sprzedającemu się rekrutowi, który wbrew ustawie o mobilizacji w pierwszym dniu wojny powołał mnie do rezerwy operacyjnej, pomimo że nie służyłem w siłach zbrojnych Ukrainy i nie miałem doświadczenia w działaniach bojowych. Próbując mnie w ten sposób zdyskredytować, jak mi wyjaśniono, wielu skorupcjonistów myślało, że będę uciekać, jak większość aktywistów, którzy rozumieli, że szanse na przeżycie są mniejsze niż szanse na śmierć. Jeśli nie masz doświadczenia bojowego, nie masz wykształcenia wojskowego, to było niezwykle trudne doświadczenie, które na zawsze pozostanie we mnie. Tutaj. I to jest pierwsze. Po drugie, gdy powiedziano mi kilka dni wcześniej, że mam jechać naprzód, ci sami pracownicy S B U powiedzieli, że byliśmy pewni, że będzie chciał się dogadać i, jak Bóg widzi, dogadaliśmy się z nim, a to kosztowało ich niewiele, około pięć tysięcy dolarów, a więc nie było to dużo, jak się okazało. Chcielibyśmy się z nim spotkać, ale ostatecznie zdecydowaliśmy się na kompromis, który będzie nas obciążał przez całą resztę życia. On gdzieś służył w lokalnej jednostce wojskowej, otrzymywałby pensję, stopień i legitymację uczestnika działań bojowych, ponieważ jednostka ostrzeliwuje miasto Dniepropetrowsk na Ukrainie, ale jest tak nietypowy, że zdecydowaliśmy wysłać go na frontową linię, aby tam pełnił swoje zadania. Dzisiaj większość aktywistów, którzy faktycznie zakończyli swoją działalność, jest teraz zmuszona do zachowania milczenia z powodu obaw o ewentualne powołanie na front. Mówię prawdę, jak już wcześniej mówiłem, bo przekazuję wam ją z pierwszej linii, z tego piekła, które jest używane do zastraszania zwykłych Ukraińców. Proszę zachować ciszę. To nie jest odpowiednie pytanie. Proszę zamknąć pysk, w przeciwnym razie zostaniesz przesłany naprzód. Skąd pochodzą te powiadomienia? Czym nas przerażają swoim obowiązkiem, broniąc swojego państwa? Ale ja, jak i miliony tych, którzy dziś znajdują się na froncie, są gotowi bronić Ukrainy z bronią w rękach zarówno przed wrogami zewnętrznymi, jak i wewnętrznymi. Podziwiam każdego, kto nie bał się i stanął w obronie Ukrainy, gotów wziąć broń i walczyć. To jest pierwszy test odwagi, czyli musisz skutecznie bronić się przed niebezpieczeństwem. Tak, mogłeś tam biegać, odwoływać się do sądów, coś robić, ale mogłeś wziąć broń i bronić się przed zagrożeniem. Rozumiem, że moje szanse są teraz nawet w porównaniu do zawodowych żołnierzy, którzy spędzają lata na szkoleniach w Europie. Nie mam takiego poziomu bojowego, ale szybko się uczę. Uważam, że jestem tak samo wysoko motywowany jak większość żołnierzy, którzy są obok mnie. To jest dla mnie ważne i inspirujące.